dziewiętnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Irlandii, Galway i nie tylko oczywiście. Nie zapominajmy o Limericku. Jest z nami Filip, szef sztabu zdecydowanie w Limericku. Filip, jak oceniasz finał w Limericku?
Znaczy impreza się ogólnie naprawdę bardzo, bardzo super udała. Postawiłem wszystko na jedną kartę, zaprosiłem, odważyłem się zaprosić jednak. Niektórzy mówią, że to nie są gwiazdy, dla mnie to są gwiazdy. Wszyscy, co byli, traktowali ich jak gwiazdy. Zespół Big Cyc i Czarno-Czarni są na scenie ponad dwadzieścia lat, więc należy im się szacunek. Z samego tego prestiżu są naszymi gwiazdami. E, I, i przyszło bardzo mało ludzi tak naprawdę, co się spodziewałem tłumów. E, nie wiem, czy po prostu to recesja tak przy, przy, przy do, tą sytuację spowodowała. Czy to spowodowało to po prostu, że może jakaś tam mała reklama, ja słyszałem sobie, że mała reklama, wiesz, no byliśmy w gazetach naszych polskich, byliśmy w wszystkich polskich sklepach, e, mieliśmy plakaty rozwieszone w Galway, plakaty były rozwieszone w Dublinie, e, ponieważ cieszę się, że właśnie Irlandia jest tak mała, a my jako sztaby potrafimy ze sobą współgrać tak naprawdę, bo współgramy.
No właśnie, poczekaj, wejdę ci słowo. Generalnie daliście radę, tak? Bo rozmawiałem z Big Cycem, rozmawiałem z Czarno-Czarnymi, zadowoleni.
Pięknie, naprawdę ci, co byli, nie żałują i już czekają, czekają na przyszły rok tak naprawdę. Będzie to dwudziestolecie, więc to no, duża liczba, okrągła liczba, musi być coś dużego. I myślę, że wspólnymi siłami, tak jak teraz jest też Bogdan Węgrzyniak z nami, e, szef sztabu e, z Dublina. E, zaprosiliśmy go również wspólnie, tutaj na gwiazdę przyjechał, stawił się, także fajnie cieszymy się, że można robić coś razem. W innych państwach e, jednak sztaby ze sobą się biją, walczą o coś. Nie rozumiem tej idei, dlaczego ze sobą walczą, po co ze sobą konkurować, skoro możemy ze sobą współpracować.
Róbmy, róbmy coś razem, nie?
Przecież robimy to dla WOŚP-u, dla WOŚP-u, które dla niedźwiedzie.
Właśnie, a powiedz mi, jak, jak, jak to się stało, że e, Galway i Limerick, dwa, dwa różne sztaby, sto kilometrów, że, e, że Big Cyc pojawił się tutaj, że coś tam jednak udało nam się zrobić razem, wspólnie.
E, wiecie co, no mam przyjemność, akurat tato, mój brat Robert już, e, mój najstarszy brat, współpracuje z wami. E, padła idea, żebym ja był szefem sztabu w, w Limericku, ponieważ tam mam troszeczkę doświadczenia w tych sprawach, które organizują w Polsce e, finały. E, I po prostu z Robertem Borkowskim się dogadałem, e, że poprosiłem w sumie go też o pomoc takowo, żeby, żeby coś pokazać, e, ponieważ Limerick jest fajne miasto, ale tak za bardzo nie ma co pokazać, nie ma czego zobaczyć tam, a, a Galway jednak ma piękną starówkę. E, cieszymy się bardzo, że żeście ich przyjęli, bardzo pięknie, byli bardzo zadowoleni e, z wizyty u was.
Bardzo by chcieli wrócić ogólnie do Irlandii, myślę październik, wrzesień, może listopad. Chodzi o to, że ponieważ oni grają w plenerach latem koncerty i nie opłaca im się po prostu, nie ma sensu zabierać im jego chleba tak naprawdę, ponieważ do nas jak przylecą, u nas nie zarobią, bo my możemy robić wejście może pięć euro, za wejście może dziesięć, to jest maksymalnie, co możemy się spodziewać, tak?
Czasu, tak, no. Ale chcą, wiem, że chłopaki chcą grać za granicą dla Polonii.
Chcą, chcą, chcą. Słuchajcie, no chcieli w ogóle, mają moherowe berety, przebój, tak? Więc moherowe klify to, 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 to było coś, co musieli zobaczyć. I wtedy stwierdziliśmy, że tak, no zjedliśmy jakiś obiad, zjedliśmy ładny obiad, fajnie, rybkę tradycyjną w Lahinch. E, plaża mi się podobała, no słuchajcie, no mamy co pokazać, tak, w tej Irlandii.
Filip, współpracowaliśmy razem, było fajnie. Mamy dzisiaj tą imprezę AFTERPARTY, podziękowanie dla wolontariuszy, dla wszystkich tych, którzy brali udział w naszym przedsięwzięciu. E, Wiem, że przywieźliście jakieś fanty na, na licytację.
No właśnie, zostało nam troszeczkę rzeczy na licytację, nie udało się wszystko zlicytować, a szkoda by to było jednak gdzieś tam zostawić na strychu czy gdzieś i postanowiliśmy, skoro przy waszej okazji, że wy robicie już licytację, dogadałem się z wami, dziękuję również wam za to, że mam przyjemność te rzeczy, które my dostaliśmy od sponsorów, przekazać na, do innej puchy, do wośpowej puchy, która, która będzie licytowana i tak dalej, dla dzieciaków.
Super.
I, i przywieźliśmy może nie dużo tego, ale zawsze coś i, i zawsze chętnie, naprawdę sam będę zaraz coś przebijał. E, bardzo, bardzo jestem wdzięczny e, za, za piękne kosze, które otrzymałem od różnych sklepów i to wszystkie polskie sklepy. Nie będę teraz wymieniał e, z nazwy, ponieważ nazwy są na plakatach, nazwy są na stronie internetowej. Ogólnie wszystkie sklepy praktycznie polskie przyczyniły się do, do WOŚP-u i, i im też bardzo, bardzo chciałbym podziękować.
Słuchajcie, dwa miasta, sto kilometrów, jedna idea. Gramy razem, graliśmy razem i będziemy grać razem, tak? Siema!
Przednie, siema!
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Czego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.